Hej, z tej strony Wojtek. Dzisiaj znów jesteśmy w AdoptMe i był nowy update, taki świąteczny. Widzicie, jest, pada śnieg, są tu jakieś wieże. Ja tutaj mam dziesięć tysięcy takich pierników, bo sobie uzbierałem. Tam, tam zaraz wam może pokażę. Najpierw tutaj jest Winterkin. Taka postać. Dobrze, we, pokażę wam najpierw, co tutaj jest. Dobrze, wchodzimy. Dobrze. Tutaj em, mamy taki sklep za te pierniczki. Są tutaj różne zwierzaki, na przykład Musk Ox, Snow Owl, Lynx, tutaj jest taki pet, za, taki zwierzak za Robuxy, Yeti i Snowman. Ja kupię takiego Snow Owl, taką śnieżną sowę jakby. Dobrze, kupimy ją. O, dobrze, zostało mi tylko dziewiętnaście cukierków, ale mamy y, tą sowę. Ona jest legendarna. Fajna ta sowa. Naprawdę. Dobrze, schowamy sobie ją. Teraz wyjdziemy stąd. Czyli tutaj mamy taki sklep za te pierniki, to już wiecie. Ym, dobrze, wychodzimy. Ok, teraz wam pokażę, co jest tam. E, są tutaj też takie minigry, jak na przykład em, odbudowanie bałwana, zbieranie e, pierników na lodzie e, i e, machanie jakby taką pochodnią i topienie lodu. Dobrze, wchodzimy tutaj. Tu właśnie jak jest minigra, to tutaj się znajduje. Dobrze, wchodzimy. Dobrze. Możemy tutaj sobie popatrzeć, tutaj są... E, można sobie iść, tutaj jak będzie minigra, to tutaj się pojawią lody. Tutaj są gejzery, które zamrażają, potem są doły, które wywracają e, i na końcu kule. Ale tak, dobrze, e, wam, pokażę wam jeszcze e, jedną minigrę. Dobrze. E, tutaj, jak widzicie, woda zamarzła. Tutaj można sobie pierniki e, e, zebrać. I tutaj jest Speed the Penguin. I jak się ukończy swój pierwszy wyścig, to dostanie się osiemset pierników. I tutaj jak będą pierniki, to można sobie je zbierać.
Em, są tutaj też takie e, jakby e, takie stosy z takimi prezentami, em, e, które e, jak je się e, można je przeszukać i dostanie się e, takie części, któ- z których będzie takie coś, już wam pokażę. Ja tutaj gdzieś to, o, gdzieś to mam. Mm. O, Snowball Launcher, taka jakby proca, którą można śnieżkami strzelać. Takie coś. I dostaniecie za to y, osiemset pierników. Ym, to by było na tyle w tym odcinku.